Hmm. Ładne to takie, nie? Takie... Się ktoś postarał tutaj. A tu, tu jest jeszcze jakiś ładniejszy patent. Ciekawe. Ciekawe. Widać, ktoś tutaj dba po swojemu o ten autobus. Dzień dobry. Dawno nie było żadnego live'a, a dawno nie było mnie w autobusie. I do tego stanu rzeczy wszyscy musicie się przyzwyczaić, że autobus to już tylko z przypadku albo niechcący. Ale dalej będzie. A słuchajcie, przede wszystkim chciałem, e, chciałem was mocno przeprosić za taki stan rzeczy. Mm, przepraszałem już moich e, wspierających kanał, ale powinienem przeprosić was wszystkich, oglądających, subskrybujących i też tych niesubskrybujących, bo ja na nic ostatnio nie mam czasu. A odnoszę wrażenie, że pracuję mniej, mam więcej dni wolnych, a mam jeszcze mniej wolnego czasu. Mam tak potężne zaległości, że tak jak wcześniej był jeden film dziennie, to teraz przynajmniej he, jeden w tygodniu. Rzadziej, ale niekoniecznie gorzej chyba, więc raz jeszcze przepraszam, proszę wybaczyć. Ale przejdźmy do meritum sprawy. Mm, bo pamiętacie konkurs B P Tour czy Guide. No i trzeba ten konkurs w końcu rozwiązać. Mm, bo była ankieta, ankieta się dawno skończyła. Miało być do początku lipca, już jest prawie że koniec lipca. Więc czas powiedzieć, kto zwyciężył w tym konkursie i kto dostanie nagrodę. A, i pozwolicie, że ja was tutaj troszkę odsunę. Mam tutaj ściągę. A, no i słuchajcie, i, i wszystkie znaki na niebie wskazują na to, że zdecydowanie ostrość, gdzie jest ostrość, ja się pytam. Patrzcie, YouTube nie złapie ostrości. Ale zdecydowanie jedna trzecia głosów prawie. To jest odpowiedź Pawła. Więc Paweł, jesteś zwycięzcą. A Pawła prosimy, żeby skontaktował się ze mną w prywatnej wiadomości, czy to na fejsie, czy na YouTubie, czy to na WhatsAppie. I do Pawła powędruje obiecana nagroda. Mm, ale też wspominałem na filmie, że będzie jakiś taki nagród pocieszenia. Mm, problem polega natomiast na tym, że prosiłem was częściowo, abyście wskazali kogoś, kto powinien tą nagrodę specjalną dostać w komentarzach. I szczerze powiedziawszy, to nikt tam specjalnie nie wskazał nikogo, że on zasługuje na tą nagrodę z tego i tego względu. Więc e, nagrodę pocieszenia, nagroda pocieszenia trafi do, do, do osoby, e, o której ja tutaj myślałem od początku. I to jest osoba, która dawała właśnie komentarz o kapenach, o rybkach. Ktoś to oglądał, kojarzy e, to rozwiązanie właśnie, linia sto, rybka. I poproszę, aby widz, który tutaj ten komentarz wrzucał i, i ta odpowiedź była przeze mnie wyczytywana, też się zgłosił jako po drugą nagrodę. Jednocześnie wszystkim bardzo mocno dziękuję za udział. Odstawię Was z powrotem, żeby Was tutaj nie trzymać w niepewności, bo moje ręce są niepewne. A, no i wróćmy do drugiego tematu. Wróćmy do drugiego tematu. Co się dzieje, że na nic nie ma czasu? A, no właśnie. Mateusz, ty masz koszulę, ale ty masz rozmiar ze smyka taki X X S, to wątpię, że to się na kogokolwiek nada. Do jakiegoś przedszkola je musisz oddać, to może tam, e, tam to się przyjmie z radością. Simon, wiesz co, ja rozmawiałem o tym z kolegą, bo to był chyba nawet twój pomysł. E, I coś pomyślimy nad czymś, nad jakimiś takimi fajnymi e, koszulkami z akcentem autobusowym. Zrobimy to, tylko znowu potrzeba na to czasu. Wracając, nie mam czasu na nic. A, bo jak wiecie, w moim życiu zawodowym bardzo dużo się dzieje. Siedzenie w autobusie to już nie jest moje główne zajęcie. Ciężko to nawet nazwać zajęciem pobocznym. A, no i teraz tak naprawdę więcej siedzę za biurkiem i w komputerze, ale dalej w tej komunikacji szczęśliwie, <laughs> niż, niż za kierownicą. Więc tak jak mówię, materiałów jest w zanadrzu sporo.
A ile tu się dzisiaj policji kręci? A materiałów w zanadrzu mam sporo, e, ale wszystko z czasem. Wszystko z czasem. Mam pełno nieobrobionego materiału, mam jakiś film tam zaplanowany na w tygodniu i tak dalej, i tak dalej. Koszulki tak, z koszulkami to naprawdę nie jest. Jakiś tam, myślę, prosty kapsel czy coś takiego. E, są różne takie tam serwisy wspomagające taki, taki, taką tematykę. A pan kierowca przyjechał. Dzień dobry. Pan kierowca ze sto dziesięć, a ja tutaj nadaję publicznie i zaraz będzie tutaj. Zaraz cię pokażemy w internetach.
Mnie?
Proszę.
Dzień dobry.
Pan kierowca z Gajtu przyszedł. Jak się pracuje w Gajcie?
Dobrze.
Fantastycznie się pracuje w Gajcie, no. Więc jak widzicie właśnie. No, wszyscy zadowoleni, przychodzą, zawsze uśmiechnięci. To jest to. Krawatów nie noszą, bo nie muszą. Szczęśliwi ludzie, no. Szczęśliwi ludzie. A no dobrze, to tym akcentem, bo tu musimy interesy z kolegą pozałatwiać, ale tym akcentem kończymy, bo powiedziałem, co chciałem powiedzieć tak naprawdę. A może coś jeszcze po południu wrzucimy i zobaczymy, co i jak tam wyjdzie. Także do zobaczenia.